Od początku miałem złe przeczucia co do Raidena. On i jego banda zbrukali nasze tradycje, zaprzyjaźniając się ze stworzeniami i uparcie wchodząc za woal do ich krainy. Ich metody były skuteczne, ale za jaką cenę? Osłabili potęgę Kaijudo, a mistrzowie temu ulegli. Myślą, że ocalili świat, zawracając stworzenia na drugą stronę woalu. Nie wiedzą, jak wielkie czai się niebezpieczeństwo. Na szczęście my wiemy.
Kaijudo. Starcie mistrzów. Efekt motyla.
Po co mamy trzymać wartę przy tej opuszczonej zatoce?
Król Infernus wypowiedział wojnę. Musimy być gotowi na atak wrogów.
Nikomu nie zależy na tym kawałku lądu.
Nie umiesz pukać?
Umiesz się zamykać? Przypominam ci, że rozsiewasz zarazki w mojej łazience. I co ty tu właściwie robisz?
W naszej siedzi dziadek, ale skończyłem. Wolne.
Dzień dobry. Miło się biegało?
Tak, i to bardzo. Artie, dziękuję, że pozwoliłeś nam się tu zatrzymać, póki nie staniemy na nogi.
O, jestem pewien, że ty zachowałabyś się tak samo. Gdyby w naszym domu niespodziewanie wybuchł pożar, na pewno wezwałabyś straż pożarną, a potem nalegała, żebyśmy u ciebie zamieszkali, prawda? <clears throat>
O, wydaje mi się, że ta mgła jest coraz gęstsza.
Może to nie mgła, może para?
Para? A, <laughs> pewnie pan ma na myśli opar, panie Okamoto.
Oczywiście. Dziękuję, że znalazł pan właściwe słowo.
Hej, Gabe!
Jeszcze nie wyszliście z domu? Spóźnicie się do szkoły.
Skąd wiesz, że nie wyszliśmy?
Muszę kończyć.
Na widok twojej mamy nawet cebula płacze.
Hej, chłopaki, spokojnie!
To on zaczął!
Okej, wystarczy. Podajcie sobie ręce i do klasy, a może wolicie odsiadkę?
Oszalałaś? Podszywasz się pod trenera? Możemy mieć przez to kłopoty!
Dobrą zabawę? Więcej zaufania, przynajmniej już się nie biją.
Używanie maski ciemności jest niezwykle głupie. Ale trudno polemizować ze skutkiem.
Ali, po co w ogóle zabierałaś maskę Megari do szkoły? A gdyby ktoś ją znalazł?
A tak jak ja znajduję twoje kartoniki po sokach rozrzucone w całym moim domu? Uważaj, Gabe. Ray zaraził się od ciebie marudzeniem.
Po pierwsze, ja nie marudzę, tylko potępiam nieostrożność. Po drugie, nie mieszajcie mnie w swoje sprawy domowe.
Okej, to nie jest normalne, tak?
Na pewno istnieje racjonalne wyjaśnienie związane z fizyką, inżynierią i korodowaniem studzienek.
No a ta dziwna mgła dziś rano, jakby ocean parował. Powinniśmy o tym porozmawiać z mistrzami.
Dziwne. Ta para ulatnia się z urwisk na północ od domu Ali.
Oby się nie osunęły. Szczytem urwisk biegnie główna autostrada do miasta.
Ali, to twój dom. Gabe, podglądałeś nas rano.
Nigel wszędzie porozmieszczał kule szpiegowskie, a ja przejąłem jego obowiązki.
Pozasłaniam wszystkie okna. Na zawsze.
Ta para nie jest normalnym zjawiskiem. Słyszeliście może o efekcie motyla?
O teorii, która mówi, że jeżeli motyl machnie skrzydłami w Ameryce Południowej, może wywołać tajfun na Tajwanie? Tak.
Taka sama zależność łączy nasz świat i krainę stworzeń. Kiedy tam rozpęta się bitwa, po naszej stronie woalu pojawiają się pożary, burze, a nawet trzęsienia ziemi.
Jeśli miasto jest w niebezpieczeństwie, musimy przekroczyć woal i sprawdzić, co się dzieje.
Ta para to sygnał, że jakaś wielka istota ognia walczy ze stworzeniem wody.
Może Gulgot powie nam, co się dzieje?
Za wcześnie na pośpieszne działania. Proponuję przejść się po mieście i sprawdzić, czy woal się trzyma. Zapisujesz to?
Mam robić notatki?
To był jeden z obowiązków mistrza Brightmora.
Powinniśmy wezwać nasze stworzenia. One powiedzą nam, co się dzieje po drugiej stronie woalu.
Doskonały pomysł.
Dzięki. Właśnie to powiedziałem. Glu Argl, książę Ra! Zostaw go! Gulgot, co się dzieje?
Cywilizacja ognia bez powodu zaatakowała nasz oddział.
Gulgot, co on powiedział?
Mistrz cywilizacji ognia nie rozumie po smoczemu. Mistrzu Chavez, duże zaniedbanie.
Do dzisiaj nie wiedziałem, że on umie mówić. Co powiedział?
Że cywilizacja wody zaatakowała pierwsza.
Obrzydliwe kłamstwo!
Nadal nie jestem mile widziany w Kuźniogrodzie, ale przynajmniej do mnie nie strzelają. Szykują się do wojny.
Jednak musimy to zbadać.
Doskonale. Mistrzowie, wybierzcie się ze swoimi stworzeniami do ich cywilizacji. Kimora i ja będziemy monitorować miasto.
Bob i ja pójdziemy z tobą, mistrzu.
Gulgot wie, co się dzieje w cywilizacji wody.
Skoro trwa tam wojna, nie pozwolę, żebyś poszedł ze mną.
Nie jestem przypadkiem tymczasowym mistrzem cywilizacji światła?
Poza tym ludzie nie oddychają wodą.
Ach, niech będzie.
Gotowa, Ali?
Pójdę z Gabe'em i mistrzynią Nadią. Trochę się zabawimy w wodzie.
Nasz posterunek jest oblężony.
Jakie oblężenie masz na myśli?
Musimy zbadać, skąd to się bierze.
Latające wulkany. Uroczo.
Próbują odciąć im dostęp do oceanu. To chyba znaczy, że ktoś chce przejąć posterunek.
Albo go zniszczyć.
Płyńcie za mną! Cyberlordzie Koril, Gluargl sprowadził na pomoc przyjaciół cywilizacji wody.
Witajcie. Jako sojusznicy musicie bronić posterunku razem z nami. Wodny jeździec 3, manewr Epsilon, oddział 14 ognia.
Niesamowite miejsce.
Na mnie też zawsze robi wrażenie. Ale nigdzie nie widzę oznak wojny.
Zobaczymy.
Co powiedział?
Stworzenia wody pożałują tego dnia.
A jak powiedzieć, chcemy pokoju? Ach. Co? Co powiedziałem?
Obraziłeś gniazdo jego matki. Ten język jest dla ciebie za trudny, a twój dla niego.
Komandorze, nasze czujniki sygnalizują wzrost temperatury.
Latające wulkany odcięły nas od morskiego chłodu. Wielu moich ludzi odczuwa tego skutki. Uszkodzili nasz system obrony. Oni naprawdę chcą nas zniszczyć.
Wow, Bob, co to za wulkany?
Statki wojenne. Od powrotu Infernusa cała cywilizacja ognia przygotowuje się do wielkiej wojny z naszymi wrogami.
Musimy to zbadać. Dawaj, Bob!
Lepiej nie zwracać na siebie uwagi. Ech, świetnie. Jak my ich teraz dogonimy? Chcesz, żebym cię dosiadł?
Cyberlordzie Koril, zniszczyli kolejnego cyberkraba! Możemy opracować strategię pokonania wroga. Prosimy o wsparcie.
Jak widać, najeźdźca ma przewagę. Obawiam się, że posterunek trzeba spisać na straty. Skontaktuję się z Radą Logos.
Hej, tam przecież są żywe stworzenia. Nie zostawiaj ich!
Alison, spokój. Musimy mieć więcej danych, zanim wyciągniemy wnioski.
Cyberlordzie Finbar, nasz wróg ma znaczną przewagę. Potrzebujemy posiłków.
Rada monitoruje sytuację. Nieroztropnie byłoby wysyłać posiłki w to miejsce. Mamy inne plany.
Cyberlordzie, ten konflikt wywołuje niepokój po drugiej stronie woalu.
Przykro mi, mistrzyni Lobaczewski, ale to nie nasza sprawa.
Nadia kazała zachować spokój.
Nie zamierzam siedzieć bezczynnie.
Widzę co najmniej 8 wieżyczek armatnich i...
Drapieżcy!
Na nich!
Jeśli ten klif się zawali...
Zbyt pochopnie używasz tej maski. To nie zabawka.
Hej, ale dzięki niej mamy ten pojazd i możemy płynąć z pomocą.
Chyba że najpierw zniszczą nas wulkany. To jaki jest plan?
Ja wpadłam na pomysł, ty jesteś od strategii.
Zaufaj mi, amigo. Skacz! Chcesz mnie osłaniać, co? Nie rozumiem twoich słów, ale dobrze znam twoje serce. Aeropika! A teraz odnajdźmy przyjaciół.
Wiadomość dla komandora z Kuźniogrodu. Zabrać go na statek.
Jeśli pokonamy tę ścianę, uratujemy stworzenia!
Tak będzie szybciej! Co to jest?
Pełzak ryzyka. Jeśli chcecie zrobić coś tak głupiego, przynajmniej wybierzcie właściwe stworzenie.
Poddaj się!
Dzięki, ale nie! Bob, pamiętasz, jak w walce z Czotenem zaatakowałeś Troxa płonącymi kolcami? Zrób to!
Trzymaj się.
Ech.
To są nasze posiłki? Zjadacz ziemi rozumiem, ale wy... Ludzie, możecie pomóc?
Nasz pojazd zabierze rannych.
Woda znów napływa, więc macie czas opracować strategię obrony.
Nasza broń została zniszczona.
A Gabe, co robi Gulgot?
Znam tę minę. Tryb naprawiania.
Gulgot ma wsparcie techniczne. Stworzenia ognia pożałują, że zadarły z wodą. Wracamy do gry z ulepszeniem.
Hektorze, co ty tu robisz?
Niebezpieczeństwo! Uciekajmy! Już!
Żartujesz, mistrzu? Właśnie załatwiliśmy jeden wulkan, a drugi przestraszył się i uciekł. Wodne stworzenia są teraz bezpieczne.
Oni nie uciekają, tylko schodzą z drogi. Nadciąga kolejny wulkan, 3 razy większy niż te, z którymi walczyliście. Oni nie chcą zająć tego miejsca. Planują je zniszczyć.
Co? Nie może być aż tak bardzo, bardzo źle.
Prędko!
Uciekajmy!
Udało się.
Dobra robota. Posterunek jest zniszczony, ale jego mieszkańcy będą nadal bronić naszego terytorium. Dziękuję.
To prawda. Wasz nielogiczny heroizm, pogarda dla rozkazów i brak planowania znów przyniosły pozytywny skutek, przyjaciele cywilizacji wody.
Ale bitwa jeszcze się nie skończyła.
Wersja polska na zlecenie Teletun Plus Studio Publishing. Dialogi Katarzyna Michalska. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. Udział wzięli Małgorzata Szymańska, Jarosław Domin, Jakub Mróz, Robert Tondera, Grzegorz Drojewski, Katarzyna Tatarak, Jacek Mikołajczak, Janusz Zadura i inni.